Halo, halo, mam nadzieję, że mnie słychać. Kacper Potocki z tej strony. Mamy dwudziestego pierwszego listopada i nagrywamy krótki filmik na YouTube. Zobaczymy, czy będzie krótki, ale no taki, taki mam zamiar. Zobaczymy, jak to pójdzie. Z góry przepraszam, że mogą czasami tutaj być jakieś dziwne hałasy, bo z boku moja żona drukuje na komputerze, na drukarce trochę rzeczy i ta drukarka hałasuje, ale, ale mam nadzieję, że ten mikrofon, który mam przy sobie, nie będzie zbierał tam tych hałasów tak bardzo. Herbatka jest, można lecieć. I, i tak, ze dwa tygodnie temu oglądałem chyba, chyba YouTube'a, jakieś shorty tam się przewi-, przewijały i zobaczyłem jeden z shortów, w którym występował Fabian Błaszkiewicz, czyli nauczyciel Bożego Słowa, który jest współtwórcą, współzałożycielem kanału na YouTubie Tajemny Plan. I, i w tym shorcie powiedział jedno zdanie, które mnie bardzo, ale to bardzo poruszyło i dlatego też wiem, że jest to zdanie ważne i chcę o nim opowiedzieć. I, i to zdanie brzmiało mniej więcej tak. Ja nie powtórzę teraz wszystkiego dokładnie, ale sparafrazuję. W sprawach pierwszorzędnych jedność, w drugorzędnych wolność, a we wszystkich miłość. Um, kiedy usłyszałem to zdanie, nie tylko mi się spodobało, ale też poruszyło moje serce i z-, moje serce się z tym zgodziło. E, wiedziałem, że to jest prawdziwe. I, za-, i byłem przekonany, że to jest werset z Biblii, że to jest werset mm, apostoła Pawła w jednym z listów. I byłem przekonany, że, że taki werset jest. E, co się okazało? Mm, minęło kilka dni, mieliśmy grupę domową w czwartek i powiedziałem to zdanie um, na grupie domowej i nasz pastor powiedział, że e, to zdanie powiedział czy zapisał Augustyn. I się zastanawiałem, hmm, myślałem, że to święty Paweł, a to Augustyn. No i zacząłem czytać na ten temat. Okazało się, że Augustyn żył na przełomie czwartego i piątego wieku i faktycznie to on to zdanie wypowiedział, ale Wiem, że to jest, że to jest zdanie prawdziwe, więc zacząłem się zastanawiać nad, nad tym stwierdzeniem, że w sprawach pierwszorzędnych miejmy jedność, w drugorzędnych wolność, a we wszystkim miłość. I zacząłem zastanawiać się i przychodziły mi do głowy wersety z Pisma Świętego i stwierdziłem po chwili, że tak, to zdanie jest prawdziwe, może nie jest wypowiedziane bezpośrednio w Piśmie Świętym, nie jest zapisane bezpośrednio tak, ale wynika z tego, co Pismo Święte mówi. Um, poczekajcie chwilę, bo tam mój synek e, ogląda jakąś bajkę i trochę się ekscytuje. Poproszę, żeby, żeby się uspokoił na chwilkę. Cichutko, bo tatuś nagrywa. Cichutko. W sprawach pierwszorzędnych jedność. I jakie to są sprawy pierwszorzędne? No to są sprawy najważniejsze, sprawy kluczowe, sprawy fundamentalne. I w tych sprawach my, jako chrześcijanie, jako Kościół, mamy być w jedności, czyli mamy tak samo wierzyć w tych sprawach. No i od razu mi się nasunął taki werset apostoła Pawła, gdzie on pisze tak. Przypominam, bracia, Ewangelię, którą wam głosiłem, którą żeście przyjęli i w której też trwacie. Czyli mówi tak. Przypomina, przypominam wam dobrą nowinę o Panu Jezusie Chrystusie, którą ja wam głosiłem, dalej, którą wy przyjęliście i w której trwacie. I dalej pisze tak. Przez nią, przez tą Ewangelię, którą wam głosiłem, w której trwacie, będziecie zbawieni. I dalej mówi tak. Przekazałem wam, że Chrystus umarł zgodnie z Pismem za nasze grzechy, że został pogrzebany, że zmartwychwstał trzeciego dnia zgodnie z Pismem. To jest Podstawa podstaw, czyli za grzechy ludzi Pan Jezus musiał umrzeć zgodnie z Pismem, ponieważ kiedy wczytamy się w Księgi Starego Testamentu, a wtedy mieli tylko Księgi Starego Testamentu, to każda z tych ksiąg mówi o Panu Jezusie. Niektóre mówią bezpośrednio um, o Nim, niektóre mówią w proroczy sposób, niektóre wskazują na Niego. Jedna z ksiąg, Księga Daniela, dokładnie pokazuje, kiedy Mesjasz będzie, kiedy przybędzie, kiedy się urodzi, kiedy zacznie działać. Księgi Starego Testamentu wskazują na Pana Jezusa. I Paweł mówi, że to jest, że to jest podstawa, czyli że Chrystus musiał umrzeć zgodnie z tym, jak, jak mówi Pismo, za nasze grzechy, został pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia. Podstawa. Um, kolejną rzeczą, którą ja uważam, że jest e, podstawą naszej wiary chrześcijańskiej, jest to, że Pan Jezus jest jedyną drogą do Ojca. Nie ma innej drogi. Nie da się inaczej trafić do nieba, tylko i wyłącznie przez Pana Jezusa. Um, to On jest pośrednikiem, to z Nim zawarte zostało to ostateczne, doskonałe przymierze. Tak naprawdę z nami, ale z Nim i z nami, którzy w Nim jesteśmy, którzy w Nim trwamy, ponieważ należymy do Niego, do Jego, do Jego ciała. Należymy do Niego, jest naszym Panem, my jesteśmy Jego sługami. Uważam, że kolejną podstawą, kolejnym fundamentem jest to, że Pan Jezus jest Synem Bożym. Pan Jezus jest Synem Bożym. To jest, to jest podstawa, w którą, w którą wszyscy wierzymy. No i w tych sprawach pierwszorzędnych mamy my w Kościele mieć jedność, mamy wierzyć tak samo. W śmierć, w zmartwychwstanie, w odkupieńczą rolę Pana Jezusa Chrystusa, w, w Niego jako jedynego pośrednika, jako jedyną drogę do Ojca, do nieba, do Boga. I to, że jest, że jest Synem Bożym.
W tym jedność. No i mm, Augustyn mówi dalej, w tych drugorzędnych sprawach miejmy wolność. No i tutaj też mi od razu kilka wersetów przyszło mm, od apostoła Pawła. O i na przykład jeden z takich wersetów, ja go trochę sparafrazuję, nie będę go czytał, czytał całego idealnie, ale, ale trochę skrócę, sparafrazuję. I Paweł pisze tak. Jeden wierzy, że może jeść wszystko. Inny nie je mięsa. I teraz dalej. Niechże ten, kto je mięso, nie pogardza tym, który nie je. A ten, kto nie je mięsa, niech nie osądza tego, który je, albowiem Bóg go przyjął. Czyli w tych sprawach mniejszych mamy wolność. Jeśli wierzysz, sądzisz, masz takie poznanie, że w ten sposób czyniąc, czynisz dobrze, przy tym pozostań i to rób, tak sądź. Jeśli sądzisz inaczej, może nawet przeciwnie w, w stosunku do, do, do tej pierwszej osoby, zostań przy swoim i tak rób. <clears throat> Jest w innym fragmencie, to teraz nie mam zapisane, ale to teraz mi przyszło do głowy, jest napisane, że wszystko, co nie jest czynione z wiary, z przekonania, jest grzechem. Czyli jeśli masz przekonanie do jakiejś rzeczy, żeby jakąś rzecz robić, albo jakiejś rzeczy nie robić i nie postępujesz zgodnie z tym przekonaniem, tylko postępujesz inaczej, jest to grzech. Powinieneś postępować zgodnie z tym, jak wierzysz, jakie masz poznanie, jakie masz przekonanie. Możesz mieć różne, możesz mieć zupełnie inne od osoby obok, od twojego brata w zborze, od kogoś w internecie. Zupełnie inne. Mogą być nawet wydawać się yy, przeciwstawne. Cho- o, choćby jak tutaj powiedział Paweł, że jeden wierzy, że może jeść wszystko. Mięso, kaszankę, wieprzowinę, cokolwiek. <clears throat> I niech tak robi, a drugi nie tknie tego, ponieważ na przykład e, uważa, że nie, że to jest nieczyste. I niech tak też robi. I niech i jeden nie pogardza e, tym, tym drugim i ten drugi niech nie osądza tego pierwszego. Obaj to czynią z wiary i czynią to dla Boga i czynią, się, czynią to tak, aby się Bogu podobać. Ten, który nie je mięsa, czyni to, żeby się Bogu podobać, a ten, który je, dziękuje i chwali Boga, że, że może takie mięso spożywać. Czyli niech w tych drobniejszych sprawach będzie wolność. Następny fragment.
Wszystko mi wolno, ale nie wszystko przynosi korzyść. Wszystko mi wolno, ale ja niczemu nie oddam się w niewolę. Prosto, wprost pisze Paweł. Wszystko mi wolno, wszystko nam wolno. Ale nie wszystko jest pożyteczne. Dlatego niektórych rzeczy nie róbmy, ponieważ nie są pożyteczne. Nawet niekoniecznie muszą być złe. Yy, mogą być yy, takie neutralne, obojętne. Ale ponieważ nie przynoszą korzyści, nie czyńmy tego. A pewne rzeczy wręcz nas mogą zniewolić, a nie puścić. Możemy być zniewoleni przez, przez pewne czynności, więc tego po prostu nie róbmy. Nawet jeśli, jeśli e, możemy i nie robimy tym nikomu krzywdy. E, następny werset. Jeden czyni różnicę między poszczególnymi dniami, drugi zaś uważa wszystkie za równe. Niech się każdy trzyma swego przekonania. No i tutaj taki przykład z mojego życia. Miałem brata, który na pewnym etapie swojego chrześcijaństwa stwierdził, że, że sobota to jest dzień święty, że mamy go szczególnie święcić. I ja powiedziałem, jechałem, pamiętam, z nim wtedy samochodem, rozmawialiśmy na ten temat, bo ja też miałem taki okres w swoim życiu. To gdzieś było <clears throat> pół roku po nawróceniu. Ja wtedy tylko sobota, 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 nawet y, swoją firmę w sobotę zamknąłem. Okej, nieważne, trwało to pewien czas, potem pewne sprawy sobie z Panem Bogiem przepracowałem. E, już teraz tego nie robię, już mam, mam firmę w sobotę czynną. Natomiast jechałem z tym bratem i on mi tłumaczył, dlaczego to jest ważne, dlaczego to jest dla niego ważne. <clears throat> I ja powiedziałem, okej, w porządku, zostań przy swoim zdaniu. Nie ma, nie mam z tym najmniejszego problemu. Jeśli uważasz, że tak powinieneś robić, to tak rób. Robisz to dla Pana Boga. Natomiast powiedziałem, tylko nie narzucaj tego innym. Zachęcaj, jeśli coś, ale nie narzucaj i nie pogardzaj tymi, którzy tego nie robią. Um, I pamiętam, że przez prawie rok czasu ten brat taki się zrobił bardzo e, sobotni, on tak czcił ten, ten jeden dzień. I ja to zostawiłem, bo mówię, okej, masz takie przekonanie, rób tak. Nic nie mówiłem, nie, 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 nie wbijałem mu żadnych szpilek, ponieważ ja sam przez pewien okres czasu tak, tak robiłem, ale później, po pewnym czasie, chyba rok minął i ten brat przyszedł i powiedział, słuchaj, przepracowałem już tę sprawę z Panem Bogiem i, i już tak nie robię. No i mówię, chwała Bogu, teraz wszystkie dni <clears throat> uważasz za równe i zostań przy, przy tym. Tamto, co robiłeś, robiłeś dla Boga. Teraz, co robisz, robisz dla Boga. Niech tak zostanie. No i Paweł tutaj pisze, niech się każdy z tych trzyma swego przekonania. Czyli ten, który robi różnicę między dniami, że jeden jest tam ważniejszy, inny mniej, albo ten, który uważa, że wszystkie są równe, niech się każdy trzyma swego przekonania. E, czyli w sprawach tych takich mniej ważnych mamy wolność. To nie są sprawy, które zaważą na, na naszym zbawieniu. <clears throat> Absolutnie nie. Natomiast są to sprawy, które czynimy dlatego, że nasze poznanie jest cząstkowe i tak wierzymy. Być może będzie tak, że będziemy wierzyć tylko w pewnym okresie swojego życia w ten sposób. Być może będzie tak, że całe życie będziemy wierzyć w ten, w ten sposób. Nie ma to znaczenia, ale pamiętajmy, żeby czynić zgodnie z własnym przekonaniem, zgodnie z własną wiarą. Jeśli nam się coś odmieni, nie bójmy się do tego przyznać, nie bójmy się pokutować i zmieńmy postępowanie zgodnie z tym, jak zostało nam to objawione. I co jest dalej? I na końcu mówi tak, w sprawach pierwszorzędnych jedność, w sprawach drugorzędnych mamy wolność, a we wszystkim miłość. No i tutaj z listu do Rzymian taki fragment. Nikomu nie bądźcie nic winni, <clears throat> oprócz wzajemnej miłości. Z Koryntian jest inny fragment. Dążcie, bracia, do miłości. Apostoł Piotr w pierwszym liście pisze tak. Przede wszystkim miejcie gorliwą miłość jedni do drugich. Tych wersetów na temat miłości braterskiej miłości w Kościele, jedni do drugich. Jest naprawdę bardzo dużo. Ja tutaj akurat wybrałem te trzy, ale jest ich, jest ich znacznie, znacznie więcej. Kiedy będziecie czytać Nowy Testament, na pewno bardzo dużo fragmentów na temat miłości znajdziecie. Więc miłość jest najważniejsza. Najważniejsza. No i, i tak naprawdę tyle. Nie wiem, ile czasu zajęło to, co chciałem Wam przekazać. Bardzo mnie poruszył, poruszył ten fragment. W sprawach ważnych, kluczowych mamy mieć jedność. Mamy wierzyć tak samo, trwać w tym, stać na tej skale, bo ta sprawa kluczowa jest, jest skałą, fundamentem. W sprawach drugorzędnych, tych mniej znaczących, mamy wolność. Niech każdy sądzi tak, jak uważa, według własnego poznania i postępuje zgodnie z tym. Ale we wszystkim miłość jedni do drugich, jedni do drugich oraz do Pana Boga. Miłość Jego do nas już mamy teraz. My wykrzeszmy z naszego serca miłość do Boga. No i, i tyle. Bardzo Wam dziękuję. A jeszcze pomodlę się, pobłogosławię. Ktokolwiek ogląda a, to nagranie, błogosławię Cię w imię Jezusa Chrystusa. Bądź zdrowy, niech Twoje całe ciało jest zdrowe. Wszystkie niemoce, wszystkie choroby niech odejdą precz w imię Jezusa Chrystusa. Bądź zdrowy i bądź wolny w duszy. Cokolwiek tam siedzi, ma, masz być uwolniony i niech to odejdzie precz. Niech cię nie dręczy, niech cię nie męczy, niech odejdzie. Cokolwiek jest w twojej duszy. Błogosławię cię, gdziekolwiek pójdziesz, cokolwiek powiesz, czegokolwiek dotkniesz. Niech jest błogosławione. Podążaj z Duchem Świętym, za Panem Jezusem i błogosław i dziękuj Ojcu, który jest w niebie. A jeśli jeszcze nie wierzysz, jeśli się nie nawróciłeś, warto uwierzyć w Pana Jezusa. To mówię z własnego doświadczenia, to była najważniejsza i najlepsza decyzja w moim życiu. Kiedy uwierzyłem, kiedy powiedziałem Mu tak, kiedy przyjąłem Jego łaskę, zrozumiałem, że On swoją śmiercią i później zmartwychwstaniem przyczynił się i spowodował to, że moje grzechy są zmazane, a ja kiedyś, ponieważ On poszedł do chwały, będę z Nim tam w górze, w chwale. Błogosławię Cię i dziękuję. Amen.